Cześć wszystkim, z tej strony B-Glow, dziś zagramy sobie w Need for Speed Payback. Kontynuujemy misję, którą zaczęliśmy na ostatnim odcinku, czyli kontynuujemy ucieczkę. O właśnie, w warsztacie mamy nowy asortyment, ale na tą chwilę nie musimy ulepszać naszego samochodu, ponieważ jakoś tam tych punktów trochę się nazbierało i mamy aż nadto, więc mam nadzieję, że przełoży się to na wyniki i że uda się fajnie i sprawnie zrobić tę misję. Dobra, nie przedłużam już bardziej, więc zaczynamy.
Charliemu w końcu udało się namierzyć tajne skrytki w całym mieście. Masz zebrać z nich przesyłki, zanim dotrze do nich familia. Wysyłam ci klucz szyfrujący. Rozpakuj te dane.
Jasne, okej.
Każda skrytka ma określone godziny odbioru. Jak nie zdążysz, dane zostaną wymazane.
Żadnej presji, co? Żołnierzu?
Yy, dobra, żoł, yy, żołnierzu chyba chciałaś powiedzieć. Pędzimy tak. Tu, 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 tu. Chyba. Dobra, okej.
Jess, co tam?
Potrzebuję pomocy. Muszę odszyfrować jakąś e, czarną skrzynkę e, czy coś.
Nic nie mów. Twój osiedlowy magik jest do usług.
Super, dzięki.
Dobra, do pierwszej nie było daleko. Więc przynajmniej troszkę czasu się zaoszczędzi, który i tak później gdzieś pewnie stracę.
Zobaczmy, czy to zadziała. Właśnie wysyłam ci dane.
Mam! Odszyfrowuję dane.
Fajnie, że ci to tak szybko idzie, odszyfrowywuję, ja pędzę dalej. Okej, okej, czyli teraz tutaj. W drugą stronę.
Okej, biorę się do roboty.
Każda sekunda się liczy naprawdę, jest na wagę złota.
Jest coś? Gdzie i kiedy?
Nie wiem i nie wiem. Potrzebne też jest hasło, ale nie ma go w przesyłce.
Świetnie.
Żeś się dowiedział. Magiku podziemia. Okej, tu jest następny. Tak jest. Ej, no ja do garażu nie wjechałem.
I proszę bardzo.
Stanąłem przed garażem, gdzie tu mnie przyniosło? I teraz trzeba będzie stąd wyjechać, tylko nie to.
Odebrałem. Odszyfrowuję.
Mm, <laughs> niedobrze, niedobrze, no dobra. Następna teraz tak, tutaj jest kawałek. Czy tu było spoko, tu, tu i tu, tylko że... Dobra, jednak tu pędzimy, bo tu jest jednak kawałek dalej i szkoda czasu. Czy tu jest łatwiejsza droga i mógłbym później szybciej dojechać. Dobra, nie, jednak tutaj pojedziemy, a później stamtąd tutaj. Dobra, no to jedziemy.
Nieźle mi to idzie.
Ty się tutaj nie ciesz, Jess, zbyt prędko, bo jeszcze kawał drogi przed tobą. Dopiero
Mamy miejsce i czas?
dwie znalazłaś, a jeszcze cztery przed tobą.
Nie, to coś innego. O, wow. To wygląda na kolejną fazę planu gromadzenia danych.
Kolejną fazę?
Planują zbierać dane z cywilnych aut. Widzę schematy taksówek, radiowozów, rodzinnych minivanów, wszystkiego.
Jeszcze sobie pod prąd pojechałem, brawo.
Żartujesz? Przecież to jest nielegalne.
Okej, tu w prawo. I teraz gdzie? Tu, tu, tu. O rany, jakie są dróżki, gdzie mam jechać? Tu, tu, tu. Okej. Okej, tam widzę jakieś znaczki. Gdzie ta strefa? Gdzie ta strefa? Tutaj strefa, okej. Jest. Ile tam już czasu zostało?
Kolejna przesyłka leci do ciebie.
Jakie brudne szybie, o fuj.
Czekam.
Dobra. Ile czasu, ile czasu, ile czasu? Dobra, nie ma tragedii, jest minuta, no pięćdziesiąt dwie sekundy, to jest różnica w tym przypadku tej misji. E, Okej, to jedziemy. osiem sekund to jest bardzo dużo w tych misjach, naprawdę.
Jesteś tuż, tuż, Jazz.
Dobra, mam miejsce. Teraz potrzebny jeszcze czas i hasło.
Zostały trzy skrytki. Może je zdobędziemy.
Może. Jest duże i głębokie, droga Jess. O, aha, dobra. Tu, o, to gdzieś tutaj już, dobra, super. Pyk, pyk, pyk i pyk.
Wysyłam.
Przyjąłem.
Super. Okej, zostały jeszcze dwie. Tu jeszcze droga, powiedzmy, że chyba nie jest daleka.
Czas znaleźć następny cel.
No nie, jak to mam stąd wyjechać? Tak jak przyjechałem najlepiej pewnie.
Dalsze info o następnej fazie.
Tak.
Wiadomo, kiedy ma się zacząć?
Już się zaczęła.
Tak, tak.
Co? Jak to? Jak przesyłają te informacje bez naszej wiedzy?
I tak, dobra.
Nie wiem, pogrzebię jeszcze.
Pół minutki. Ops. A, to było niepotrzebne. To było niepotrzebne, dziesięć sekund na tym straciłem. Dokładnie. Oby teraz udało się dojechać do ostatniego punktu.
Mam nadzieję, że tu są odpowiedzi.
Oby. Bo będzie kiepsko. Mm-hmm. W ogóle lusterka z, z tym, z martwym punktem, w sensie takim ręcznym. Yy, dobra, i teraz tutaj.
Czas na to.
Dobra, czterdzieści jeden sekund.
To jest mało.
O, o.
Co o o?
Dobra, mam hasło.
Jak na taki kawał drogi.
Hasło to potop.
Ym, mam nadzieję, że mają na myśli potop danych. A nie wiesz, taki biblijny, który zatopi ziemię, cofnie ludzkość w rozwoju i tak.
<laughs>
Miejmy nadzieję.
Dobra, dwadzieścia sekund, czterysta metrów. dwieście to gdzieś tutaj.
Cholera!
Okej, jest, udało się. No stoję przecież. No i nagle szyba się umyła. Przed chwilą była taka cała brudna od tego całego tego, no. Błota, czy tam kurzu, czy tam czegoś. Czemu nic nie mówisz, tylko te przebitki pokazujecie? Hello, niech tu coś się dzieje. Wygrana, jupi!
Tak na okrągło, cały dzień!
Nawet autolog się pobił. Czy sam się nie pobił, wiadomo. Nie? <laughs> dwadzieścia pięć tysięcy. Klasycznie dwieście siedemdziesiąt pięć punktów reputacji. I co? Ostatnio była lewa chyba, jak dobrze pamiętam, nie? To teraz sobie damy prawą. Na piętnastym nitro przyspieszenie. Czemu piętnasty? A, ja mam na dwunastym. No to i tak fajnie, myślałem, że jest lepiej. Okej, no to oczywiście, że wyposażamy. Się nie ma co zastanawiać. Mamy gdzieś dojechać na miejsce, nie mamy czasu, ale dojeżdżamy tam.
Dobra, mam.
Aha.
Spotkanie jest...
Brawo.
Teraz! Wysyłam ci lokalizację. Powodzenia.
Dzięki za pomoc. Dam ci znać, co i jak z potopem.
Już przed chwilą miałem tą lokalizację. Luzik, luzik. Mamy jakieś dwa i pół. Wow. Kilometra. Dobra. I nitro. No nitro... No podoba mi się to nitro tutaj, że się tak fajnie regeneruje, fajnie wygląda, dobrze działa. Tylko jestem przyzwyczajony, znaczy przyzwyczajony, mam na przykład porównanie między dragowozem a, a tym ucieczkowym, które zupełnie ma inne prowadzenie, to jednak to nitro tam regeneruje się w tak piękny, wręcz niebywały sposób, że to jest coś, no... Mm, mm, mm. O, miałem tu gdzieś skręcić, super. Dobra, to skręcę, ale gdzieś dalej może. Ten też jakoś na pewno się da przejechać, prawda? Powiedzcie, że się da gdzieś tu skoczyć czy coś. Mogę tu gdzieś skoczyć? Nie mogę tu wskoczyć? Dobra, tu mogę jakoś przejechać. No to tu mi się pokazuje. Aha, jednak nie tutaj. No ja to sobie lubię tutaj utrudniać normalnie życie. Gdzie mam teraz wjechać? Jakąś drogę pokazuję, której nie ma. Aha, jest, dobra. No i jestem na miejscu. S R T.
Eee, Potop?
Przepraszam za te ceregiele.
Fajna wersja Dodge'a.
Mieliśmy ostatnio sporo wycieków.
Co ty powiesz?
Tu jest sprzęt zamówiony przez familię. Pilnuj go.
W ogóle ten nowy Dodge Demon.
Gdyby wpadł w niepowołane ręce, nie byłoby dla ciebie dobrze.
Sorry, że przerywam.
Znasz mnie, zawsze uważam.
A to jest najszybsze, najszybsze rozpędzające się seryjnie robione auto świata.
Odezwiemy się później.
Dwie sekundy z małym haczykiem. No serio. To nie jest żaden super wyścigowy samochód, jeśli chodzi o wygląd, ale... Czy no jest, no nie oszukujmy się.
My? Ten facet na pewno nie był z familii.
Ale przyspieszenie najlepsze na świecie.
Kto tu do cholery pociąga za sznurki? Hej, mam to. Wygląda jak sterownik wtrysku.
Sterownik wtrysku? Niech twój inżynier to sprawdzi. Na pewno będzie wiedział, co to.
Tak jest. Aha, hasło na spotkanie z tym facetem brzmiało potop. Czy wszystko będzie w porządku?
Mam nadzieję.
Cudownie.
Dobra, to co, pędzimy na miejsce?
Hej, Raf, chciałabym, żebyś zerknął dla mnie na pewne urządzenie.
Jeszcze? Zobaczymy, co tu się dzieje.
Jadę teraz do ciebie.
Okej, to jedziemy do Rawa.
Nieznane urządzenie od tajemniczego pośrednika? Zaintrygowałaś mnie, przyjrzyjmy się. Linia rezerwowa Chidori. Wygląda na to, że urządzenie łapie skądś sygnał. Powiedziałbym, że lepiej tego nie sprawdzać, ale...
Panele słoneczne.
Uważaj, mówię serio.
To co, pędzimy gdzie? Pod te panele słoneczne? Dobra, na przełaj.
Hej, Raf sprawdził urządzenie.
Nie,
No i?
Nie wie, co to jest, ale ustalił, że odbiera dane gdzieś spod paneli słonecznych.
za wolno się jedzie tym autem po terenie. Lepiej jechać na drogę.
Zakładam, że nie muszę ci mówić, żebyś to sprawdziła.
Jestem w drodze.
Byłam pewna. Informuj mnie na bieżąco.
Tak jest.
Jeszcze nikt nas nie goni? Czemu nikt nas nie goni? To aż tak dziwnie się tutaj jedzie.
Hej, Jack! Pokmerałem jeszcze przy tym urządzeniu. Pomyliłem się. Wygląda na to, że nie tylko odbiera sygnał, ale też wysyła.
Wiesz, co to za sygnał?
Widzę tylko współrzędne G P S. Nic z tego nie rozumiem.
Dobra, dam znać, jak coś znajdę na placu budowy.
No to będziemy przeszukiwać normalnie jak, jakieś, jakieś misje w G T A. Jedziemy na plac budowy i będziemy przeszukiwać coś, gdzieś, po coś i na coś. Dobra, skręcę sobie tutaj. Zrobimy sobie mały skrócik, jak, jak już wypadłem z drogi. E, no i co? I mamy do miejsca już niedaleko. No dobra, to się tam przejadę.
O!
Zgub pościg?
Skąd u diabła gliny wiedziały, że tu będę?
Jak to skąd? Przecież masz jakiś ten G P S czy tam coś.
Potańczmy sobie, chłopcy!
Kieruje się na południe, Fortune Valley Solar.
Do wszystkich jednostek jeden Adam trzynaście prowadzi pościg.
Jupi, jupi, jej.
Proszę wszystkie wolne jednostki o zgłaszanie.
Jupi, jej, mają fajne Dodge.
Hej!
Ja mam fajnego Mustanga i zaraz was rozwalę, a raczej przed wami ucieknę.
Pośredniczka.
Dobra, trzeba spieprzać, bo normalnie są szybkie.
Policja tam na mnie czekała. Co jest grane do cholery?
To korwetka jakaś jeszcze. To co ostatnio.
Nie mów mi, że to przez ten cholerny sterownik.
Myślałem, co to za auto jest.
Jakoś się z tego wywinę, a ty spróbuj ustalić, skąd wiedzieli, że tam będę.
No ta korwetka ma dobre przyspieszenie. Bardziej wyścigowy ten autobus. <laughs> Autobus. Radiowóz oczywiście. No naprawdę, patrzcie, jak mnie normalnie tutaj biorą.
jeden Adam sześć, podaj aktualne położenie.
Chociaż, no...
Jedziemy na zachód przez
Dodge też spoko. One w ogóle to, czy to podczas pościgu, czy podczas jakiejś jazdy swobodnej, to te auta nas, w sensie jeśli chodzi o wyścigi, to i tak, to i tak nas doganiają w takim tempie, że...
Jess, w co ty się do cholery wplątałaś? Jakieś hasła, czarne skrzynki, skrytki, tajna technologia. To wszystko niedorzeczne. O, popatrz na mnie! Jestem Tyler i Matt. My całymi dniami tylko się ścigamy. A ja oczywiście muszę walczyć o życie.
Do wszystkich jednostek drogówka jest...
No to żeście mnie wy...
Jestem poszukiwana żywa lub martwa, czy co?
jeden na sześć, podejrzany się zatrzymał.
Zatrzymał! Wpadłem na jakieś kamienie i... <laughs> Jak wyjechał. Dobra, mamy jeszcze pół minuty czasu w rezerwie, więc trochę żeśmy sobie stracili na tym wypadzie. Ups, ups, czuję uderzenie. Okej, udało się uniknąć. Ja tu powinienem mieć normalnie swoją... Ajajaj.
Właśnie spowodowaliśmy zderzenie ze ścigaczem.
Swoje W R C w teren, naprawdę. Przecież tutaj by się o wiele lepiej tym jeździło. Jak tą całą trasę w terenie. Nawet bym, przypuszczam, że żeby się fajniej jechało. A w zderzeniach też przecież nie jest taka zła. Jakieś normalnie obserwatorium.
Jedziemy na południe, okolice obserwatorium Marshalla.
Zgadłem.
Przyjęłam.
Spadam stąd.
Na południe, w okolicy obserwatorium Marshalla. jeden na sześć, silnik nam padł. Odpadamy. Potrzebna nowa jednostka główna.
jeden Adam trzydzieści pięć, jesteśmy główną jednostką. Jedziemy za celem.
Centrala tu Adam sześć. Mamy zepsuty wóz. Wypadamy z pościgu.
Wypadajcie, wypadajcie. Tak jeszcze mam ponad osiem kilometrów do przejechania.
Przyjęłam.
Wow, i wpadłem. Czy to coś się... Aha, dobra. Okej. Już się bałem, że to, że wpadłem i to się misja skończy, a tu jednak nie.
Centrala, wypadamy z pościgu. Nasz wóz za mocno oderwał. Przyjęłam.
Centrala, podejrzany próbuje uszkodzić nasze pojazdy.
No nie, jak oni mnie tu spychają.
Ej, ej, uważaj tam trochę!
Uwaga, podejrzany próbuje eliminować jednostki patrolowe.
Tłuką się tu sami, po prostu masakra. Jeżdżą tak, że szok. Ja ich mogę nauczyć jeździć.
Spadła.
Bo tu jakieś widzę barykady.
Centrala, tu Adam trzydzieści pięć. Wóz nam się swajczył. Wypadamy z pościgu.
Jakaś będzie kolczatka na drodze.
Przyjęłam.
No nie, tylko mnie nie cofaj teraz przecież. A.
Podejrzany się zatrzymuje.
Nie zatrzymuje się, tylko, tylko go cofa coś tam. A, w ten sposób. Wow, to żeście zrobili blokadę.
jeden na sześć, misję, odpadamy z pościgu. Okej, przyjęłam.
Barykada nie ma co. No i jeszcze sześć i pół kilometra. Żeby ich trochę pospychał.
Adam sześć.
Możesz dostać na to.
Tylko że mnie też cofnie. Bo jednak troszkę mnie to zepchnęło.
Powodzenia z naprawami.
Ale nie ma tragedii.
Adam sześć, kończymy pościg. Nasza jednostka jest unieruchomiona. Dobra, przyjęłam.
Dobra, teraz nitro, tu są kawałki jakiejś prostej i trzeba po prostu się rozpędzić i jechać w miarę żwawo. To się w ogóle da wyłączyć, w sensie te animacje, które nam pokazują rozwalane radiowozy, ale jakoś mi to aż tak bardzo nie przeszkadza.
Co?
E, te filmowe e, kam...
Przyjęłam. Cel kieruje się na południe przez Mount Providence.
Ta, ta filmowa kamera jakoś mi nie przeszkadza. O nie!
Centrala próbuje go unieszkodliwić.
Cholera, no nie.
jeden Adam trzydzieści pięć, wypadamy z pościgu.
Ja w ogóle zapominam, że na tym, że na żwirku to nawet nie trzeba ręcznego naciskać.
jeden Adam trzydzieści pięć,
No nie, ja znowu go nie uniknąłem.
Centrala tu Trafiliśmy, centrala. Cel oberwał. Centrala, podejrzany próbuje mi uszkodzić pojazd.
Chyba drzewo chciałeś powiedzieć.
jeden Lincoln trzydzieści, mój wóz jest unieruchomiony. Proszę o pomoc drogową.
Okej, przyjęłam.
Jedziemy na zachód przez tunel Coena.
Ładny tunel, chyba tędy jeszcze nie jechałem tutaj. Kilka tunelów tutaj było, ale chyba ten tak, no fajnie to wygląda.
Co ty do diabła wyprawiasz?
Taki naturalny, niby droga, ale góra jest taka, no fajna, fajna. Ups, się rozpędziłem, nie zauważyłem drogi. Ups, dobra.
jeden Adam trzydzieści pięć, dokąd teraz zmierzacie?
Jednak trzeba jechać za drogą, przecież tutaj mogę mieć te punkty kontrolne po drodze. Znaczy mogę, no na pewno je mam, więc...
Przyjęłam, jeden Adam trzydzieści pięć.
Więc...
Centrala staranowali Zobaczymy, czy to go spowolni.
Jezu, ludziska!
Centrala, podejrzany próbuje uszkodzić nasze pojazdy.
No to tutaj chyba nie ma tego punktu kontrolnego na tym. No. Na tych zakrętach można by tak było z góry ściąć wszystko, ale nie, to by się nie udało. Więc tak te teksturki są puste po prostu między drogami, więc prędzej czy później na którejś bym się zahaczył i by mnie cofnęło. I to pewnie dość daleko.
Jeden Adam sześć, podaj aktualne położenie.
A chciałem go tak zagarażować.
Jedziemy na południe przez Switchblade Pass. Przyjęłam. Na południe przez Switchblade Pass.
No i ostatnie metry. Dziękuję.
Dla mnie to łatwizna.
Ponad dwa miliony. Spoko kasa. No i pięćdziesiąty poziom, to znaczy, że to jest już... Już końcóweczka tak... Tyle, tyle. Dobra, tu nam coś daje, ale dużo nam zabiera. Tyle samo punktów, więc sobie zostawimy hamulce i przyspieszenie na osiemnastym w turbo. Oczywiście, więc sobie to po prostu wymienimy na żeton, który nam później posłuży do losowania. Klasycznie oczywiście. No i została nam następna, następna, następna i ostatnia misja do odblokowania.
Dowiedziałaś się czegoś?
To musi zaczekać. Charlie właśnie zwołał pilne spotkanie u siebie. Nie mam pojęcia, o co chodzi. Możesz tam pojechać i dać mi znać, co jest grane?
No jasne. Już jadę.
Hej, nie wściekaj się, ale familia mnie zmusiła. Uciekam stąd. Muszę na razie zniknąć.
Co? Hej!
Czekaj, czekaj. Słuchaj. Mam coś od nich. Coś ważnego. To klucz do rozwalenia całego systemu. Musisz go dostarczyć do Samanty.
Samanty.
Pośredniczki. Słuchaj. Dane powinny się już wgrać na twój telefon. Gliny zaraz tam będą.
Ale jak? Przez S M S a?
Jadę. A, żołnierzu. Nie tylko pośredniczka jest wkurzona.
To mój obowiązek jako żołnierza podziemia. Do zobaczenia po drugiej stronie. I pozdrów ode mnie Maka.
Okej, w takim razie undergroundowy żołnierzu.
Co powiecie na to?
No cóż, ucieczek nie ma końca. Tyle co skończyliśmy uciekać, ale skoro jesteśmy w Mustangu i robimy część misji związanej z ucieczką, no to klasycznie będziemy sobie tutaj przed
Co nowego?
Depczą mi po piętach gliny i zbiry familii.
glinami zwiewać.
Żołnierz znalazł coś ważnego, nazwał to kluczem.
Mają coraz lepsze auto, coraz szybciej jeżdżą.
Okej.
Policja drogowa rozstawia zapory.
Okej. Okej, okej.
Adam sześć, kończymy pościg. Nasza jednostka jest unieruchomiona.
O, jeszcze tajniaki tu widzę, jeżdżą sobie w B M-czkach.
Przyjęłam.
Ups.
Jak idzie?
Jadę i mam połowę świata na ogonie.
Coś w tym jest.
Powodzenia.
Trochę ich masz. A raczej mamy. Jak mam tu przejechać? Na przykład tędy.
Au.
Czemu ta policja nie odskakuje ode mnie tak jak te osobówki, w które uderzam, yy, które są typowymi renderami. Ups.
Okej, przyjęłam.
Ups.
Uwaga, policja drogowa ustawiła na trasie kolczatki.
Tam była chyba kolczatka, nie?
Nie nadziejcie się na nie.
Przynajmniej tak na minimapce zobaczyłem. Dobra, jeszcze pięć kilometrów.
Żołnierzu, co było tak ważnego, że musiałeś się poświęcić? I w co ja się do cholery wpakowałam?
Dobre pytanie, Jess. Widzę, że taka trochę jesteś zmienna emocjonalnie. Raz tak... Tak jak teraz jesteś taka trochę
Co ty do diabła
smutna i przygnębiona, zastanawiasz się, zastanawiasz się nad sensem życia, a za chwilę drzesz się, co ty wyprawiasz.
wyprawiasz?
Zakręty są strasznie niebezpieczne, bo one tak, oni tak wbijają wtedy w te barierki dość mają...
Przyjęłam.
O, właśnie o tym mówię. Właśnie o tym mówię.
Okej, przyjęłam Adam trzynaście.
U, o, jak się udało. Uf, uf, uf.
Potańczmy sobie, chłopcy!
Naprawdę.
Powodzenia z naprawami!
Masakra. O, taran.
Centrala tu Adam trzydzieści pięć. Wóz nam się spajczył. Wypadamy z pościgu. Dobra, przyjęłam.
Wtedy ja sobie tak bokiem, jak się ustawię do zakrętu.
Centrala, spróbujemy go zablokować.
Jest tutaj tyle,
Centrala, straciliśmy go z oczu. Nie możemy prowadzić pościgu.
że rozwalać każdego nie ma najmniejszego sensu. Przejdziemy sobie tędy. Teraz przejdziemy tutaj. Dobra, ale to już końcóweczka widzę. Bardzo mnie to cieszy. Już powinni powoli odstąpić gdzieś tam.
Jedziemy na północ przez tunel obserwatorium Marshalla.
Przed chwilą tutaj przypadkiem nie byłem.
Centrala, odpadamy z pościgu. Nie możemy nadążyć.
Adam trzynaście podejrzany się oddalił. Straciliśmy go z oczu.
Uwaga wszystkie jednostki. Straciliśmy cel z oczu. Ostatnio zmierzał na wschód przez pustynię Liberty.
Okej, super, czyli udało się uciec. I teraz mam jeszcze kilometr przejechać gdzieś tam.
Do wszystkich jednostek.
Pośredniczko, zgubiłam ogon. Jadę do ciebie.
Dobrze.
A, pośredniczko.
Powiedziałam dobrze.
Okej, wjeżdżamy z powrotem na grząski teren. No, a to są ostatnie metry tak naprawdę. Więc raz, dwa tam popędzimy. Hmm, fajne widoczki się tu gdzieś klarują. Okej, to by było gdzieś tutaj. Tak w środku drogi?
Tu są dane. Muszę wiedzieć, co jest grane.
Zobaczmy więc, przed czym Charlie musiał uciec. To masz prawo wiedzieć. Kolekcjoner to tylko marionetka. Jego familia to pionki. Wszystko, co musicie wiedzieć, jest tutaj, w aktach Arkwrighta. Koniec wiadomości.
Hmm. No i misja wykonana, misje ukończone. Hehehe. No, no i to jest coś pięknego. To co teraz tutaj Aventador Coupé. Mm. Mm, hmm, hmm, hmm. Piękne Pagani. I co jeszcze tu na końcu mamy? Jakiś Ford G T? Ford G T dokładnie. No tak, no tak, te samochody, które odblokowaliśmy w tej chwili, no nie ukrywajmy. To jest coś, coś niesamowitego, coś pięknego. Tym już można poszaleć. Dobra. To na tym odcinku tak poszaleliśmy dość długo. I już serdecznie zapraszam Was do następnego, jeżeli chcecie śledzić kolejne części misji, w których będą, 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 będą wyścigi górskie, wyścigi terenowe. Także pojeździmy sobie naszym W R C, pewnie go troszkę jeszcze ulepszymy, bo czemu nie? W takim razie dzięki Wam wielkie za oglądanie. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się i see ya.